Cześć, siemaneczko, z tej strony Dawid zero dziewięć Minecraft, z tej się z wami witam. A to pierwszy, taki kolejny odcinek, taki informacyjny, challenge'owy dla was, nie wiem. W opisie tego filmu macie link do jednego ka- z kanałów e, widza, który mnie prosił, żebym mu tam dobił e, e, po prostu słupki i dobijemy mu to. Tylko nie zapomnijcie mu dobić, bo to jest najważniejsze. Tylko dziesięć subów, zróbmy mój rajda na ten kanał, żeby e, chłop miał dużo. Będziecie mieli linka do kanału w opisie, a kolejnym teraz challenge'em waszym jest, w opisie też będziecie mieli e, adres e-mail. Na tego adresa maila możecie zadawać pytania do mnie, czyli na przykład, e, bo my chcę za, za niedługo nagrać odcinek Q and A. Możecie też um, um, wysyłać tam um, mapki. Właśnie o mapkach chodzi. Ten film jest poświęcony o mapkom, dlatego że e, mapki, mm, jakby to powiedzieć, chciałbym zrobić, mm, e, nagrać odcinki z mapek od widzów. Te mapki po, m, m, albo mają być na wersję jeden piętnaście, na jeden dwanaście albo na jeden trzynaście. E, a jak ktoś zrobi, to sprawdzimy na jeden szesnaście kropka pięć. Sprawdzimy, e, czy działają, a jak nie będą działać, to e, tylko będą właśnie lecieć. Będzie, będę nagrywał tylko z mapek jeden kropka trzynaście, jeden kropka dwanaście. Z tych wersji no jeden dwanaście, czyli tam większe, albo jeden trzynaście większe. E, kolejna sprawa, to tylko tyle chyba, nie wiem. Nie, to, to, to nie tyle. Też jutro mamy godzinę dwudziestą drugą czterdzieści dwa, jak widzicie. Jutro o godzinie, nie wiem o której jeszcze, możecie wbiec do tego gościa, co macie link w opisie, bo tam jest live. Może trwać jutro, nie wiem o której, bo ch-, chcemy, ta, ja chcę, umówiłem się z nim tak, że ja, on, on zrobi najpierw u niego live'a, a potem on zrobi u mnie live'a i myślę, że dacie radę. Jak coś, to macie też link, link macie tylko w opisie do tego kanału, zasubskrybujcie, tam dajcie pod najnowszym filmem łapkę w górę i z-, jutro, to jest tajemni-, tajemnica nasza, zrobimy rajda. Yy, zrobimy rajda w, na, w, na live'ie, czyli z, wbije, wbijemy, wbijecie i napiszecie, p-, no i nie, albo nie zrobimy wtedy, co ja będę miał, będę, będę miał ja i on, i on będzie miał swoich widzów, a ja będę miał, wy będziecie u mnie. I zróbcie, zrobimy wtedy rajda. Pozdro od D zero M. Pozdro od D M D zero M zero dziewięć M. O, D zero dziewięć M. Więc myślę, że on się nic nie skapnie, że to d-, od tego kanału. Więc strzelcie suba, jeśli ktoś z was nie subskrybuje jeszcze kanału, strzelcie subika, żeby nie, nie przegapić właśnie żadnych innych filmów informacyjnych ani nic, ale też nie zapomnijcie o tych mapkach, bo bym chciał nagrać dla was jakieś mapki. Więc do naraziska, trzymajcie się, cześć, elo!